Wyrocznia zagłady. Poznajcie Jeremy'ego Granthama. Imię Jeremy'ego Granthama szepcze się w kręgach finansowych z szacunkiem i obawą. Jego analizy i prognozy są uważnie śledzone przez inwestorów na całym świecie. Nie jest on typowym guru z Wall Street. Grantham to brytyjski inwestor i współzałożyciel GMO, renomowanej firmy zarządzającej inwestycjami. Jego podejście do inwestowania jest unikalne i często kontrastuje z dominującymi trendami na rynku. Zasłynął ze swoich trzeźwych, często kontrowersyjnych poglądów na rynek. Jego analizy są głębokie i oparte na solidnych danych, co czyni go jednym z najbardziej szanowanych głosów w branży. Ale to, co wyróżnia Granthama, to jego niesamowita zdolność przewidywania krachów na rynku. Jego intuicja i umiejętność dostrzegania nadchodzących zagrożeń są legendarne. Grantham jest najbardziej znany z trafnych prognoz pęknięcia bańki internetowej na początku XXI wieku i kryzysu finansowego w 2008 roku. Jego ostrzeżenia były jasne i precyzyjne, co pozwoliło wielu inwestorom uniknąć poważnych strat. Ostrzegł przed oboma, przewidując zagrożenia związane z przewartościowanymi akcjami technologicznymi i niezrównoważonym rynkiem mieszkaniowym. Jego analizy były oparte na dogłębnych badaniach i solidnych danych. Kiedy te bańki pękły, jego ostrzeżenia okazały się tragicznie trafne. Wielu inwestorów, którzy zignorowali jego rady, poniosło ogromne straty. Wtedy wielu odrzucało go jako pesymistę, ale jego spostrzeżenia przyniosły jego klientom dużo pieniędzy. Jego podejście do inwestowania, choć konserwatywne, okazało się niezwykle skuteczne. Dziś Grantham ponownie bije na alarm. Jego najnowsze prognozy są równie niepokojące jak te z przeszłości. Uważa, że znajdujemy się w środku superbańki, jeszcze większej i groźniejszej niż te, które ją poprzedzały. Jego analizy wskazują na wiele czynników, które mogą doprowadzić do kolejnego globalnego kryzysu. Twierdzi, że ta bańka obejmuje nie tylko akcje, ale także obligacje, nieruchomości i surowce. Jego ostrzeżenia są oparte na szczegółowych analizach i danych z różnych rynków. Konsekwencje jej nieuchronnego pęknięcia, jak ostrzega, będą dalekosiężne i katastrofalne. Dorobek Granthama wymaga uwagi. Jego prognozy mogą pomóc inwestorom przygotować się na nadchodzące wyzwania. Kiedy mówi, zarówno inwestorzy, jak i decydenci słuchają uważnie. Jego analizy są cenione nie tylko przez inwestorów, ale także przez polityków i decydentów na całym świecie. Jego ostrzeżeń nie należy lekceważyć. Grantham ma na swoim koncie wiele trafnych prognoz, które uratowały fortuny wielu inwestorów. Stanowią wyraźne przypomnienie, że historia lubi się powtarzać, zwłaszcza jeśli chodzi o rynki finansowe napędzane nadmierną spekulacją i luźną polityką pieniężną. Grantham przypomina nam, że ostrożność i rozwaga są kluczowe w świecie inwestycji.
Superbańka. Przepis na katastrofę. Czym dokładnie jest superbańka i dlaczego Grantham tak się o nią martwi? Superbańka, zdaniem Granthama, to rzadka i ekstremalna forma bańki spekulacyjnej. Charakteryzuje się niezwykłym wzrostem cen aktywów w wielu klasach aktywów. Wzrost ten jest napędzany przez zbieg czynników, w tym szaleństwo spekulacyjne, łatwy kredyt i przekonanie, że dobre czasy nigdy się nie skończą. Grantham argumentuje, że obecne warunki rynkowe idealnie pasują do tej definicji. Byliśmy świadkami bezprecedensowych maksimów na giełdzie, napędzanych częściowo wzrostem inwestowania pasywnego i zalewem taniego pieniądza. Ceny nieruchomości gwałtownie wzrosły, czyniąc mieszkania niedostępnymi dla wielu. Nawet ceny tradycyjnie stabilnych aktywów, takich jak obligacje, uległy inflacji. Ta powszechna inflacja aktywów, jak ostrzega Grantham, nie opiera się na zdrowych fundamentach gospodarczych. Jest napędzana spekulacją, napędzaną niskimi stopami procentowymi i dodatkowo wzmacniana strachem przed przegapieniem okazji FOMO. Uważa, że stwarza to niebezpieczne złudzenie dobrobytu, maskując podstawowe słabości gospodarcze. Problem z superbańkami polega na tym, że są z natury rzeczy nie do utrzymania. Jak wszystkie bańki w końcu pękają, prowadząc do gwałtownej i bolesnej korekty. A ponieważ superbańki dotyczą wielu klas aktywów, ich pęknięcie może mieć katastrofalne konsekwencje dla całej światowej gospodarki.
Sygnały ostrzegawcze, rysy na fasadzie. Przewidywania Granthama o zbliżającym się krachu nie opierają się jedynie na intuicji. Jego prognozy są wynikiem dogłębnej analizy danych rynkowych i historycznych trendów. Wskazuje na kilka niepokojących sygnałów w danych rynkowych, które sugerują, że bańka już zaczyna się opróżniać. Te sygnały są widoczne w różnych aspektach rynku, od wycen akcji po wskaźniki ekonomiczne. Jednym z najbardziej niepokojących sygnałów jest skrajne przewartościowanie giełdy. Grantham zauważa, że obecne wyceny są nieproporcjonalnie wysokie w porównaniu do historycznych standardów. Grantham używa różnych wskaźników, w tym wskaźnika ceny do zysku Shillera, CAPE, aby wykazać, że akcje są notowane po historycznie wysokich wycenach, przewyższając nawet poziomy obserwowane podczas bańki internetowej. Wskaźnik CAPE jest szczególnie użyteczny, ponieważ uwzględnia zyski z ostatnich 10 lat, dając bardziej zrównoważony obraz. Kolejną czerwoną flagą jest rosnąca rozbieżność między cenami akcji a realną gospodarką. Ta rozbieżność wskazuje na brak fundamentów wspierających obecne wyceny.
Podczas gdy giełda osiągała nowe szczyty, wzrost gospodarczy był powolny, a wiele firm i osób prywatnych boryka się z problemami. To sugeruje, że rynek akcji jest oderwany od rzeczywistości ekonomicznej. Ta rozbieżność między Wall Street a Main Street jest klasycznym znakiem bańki zbliżającej się do szczytu. Kiedy ceny akcji rosną, ale gospodarka realna nie nadąża, jest to powód do niepokoju. Co więcej, Grantham podkreśla rosnącą stopę inflacji i walkę Rezerwy Federalnej o jej powstrzymanie jako dodatkowe sygnały ostrzegawcze. Inflacja wpływa na siłę nabywczą konsumentów i może prowadzić do spadku wydatków. Agresywna polityka pieniężna Fed, jak argumentuje, przyczyniła się do napompowania bańki, utrzymując sztucznie niskie stopy procentowe przez zbyt długi czas. Niskie stopy procentowe zachęcały do nadmiernego zadłużania się i spekulacji. Teraz, gdy Fed próbuje okiełznać inflację poprzez podnoszenie stóp procentowych, ryzykuje pęknięciem bańki, którą pomógł stworzyć. Podwyżki stóp procentowych mogą prowadzić do gwałtownych spadków na rynku akcji. Te sygnały ostrzegawcze, zdaniem Granthama, dają jasny obraz. Muzyka zaraz ucichnie, a inwestorzy muszą być przygotowani na bolesne rozliczenie. Grantham ostrzega, że nadchodzi czas, kiedy rzeczywistość dogoni rynek, a skutki mogą być druzgocące.
Podsycanie ognia. Rola Rezerwy Federalnej. The Federal Reserve, often referred to as the Fed, plays a crucial role in the US economy. Its decisions can have far-reaching consequences, not just domestically, but globally. Grantham nie obwinia wyłącznie chciwości Wall Street ani irracjonalności inwestorów za obecne kłopoty. He believes that while greed and irrationality are factors, they are not the sole culprits. Twierdzi, że polityka pieniężna Rezerwy Federalnej odegrała znaczącą rolę w napompowaniu tej superbańki. According to Grantham, the monetary policies of the Federal Reserve have significantly contributed to the creation of this super bubble. Po kryzysie finansowym w 2008 roku Fed wdrożył politykę luzowania ilościowego, QE, zasadniczo wpompowując biliony dolarów do systemu finansowego poprzez zakup obligacji rządowych i innych aktywów. In the aftermath of the 2008 financial crisis, the Fed implemented a policy known as quantitative easing, QE. This involved injecting trillions of dollars into the financial system by purchasing government bonds and other assets. Celem QE było pobudzenie gospodarki poprzez obniżenie długoterminowych stóp procentowych i zachęcenie do zaciągania i udzielania pożyczek. The primary goal of QE was to stimulate the economy by lowering long-term interest rates, thereby encouraging borrowing and lending.
Chociaż QE mogło pomóc w uniknięciu głębszej recesji, miało również niezamierzony skutek w postaci zalania rynku tanim kredytem. While QE may have helped avoid a deeper recession, it also had the unintended consequence of flooding the market with cheap credit. Te łatwe pieniądze, jak argumentuje Grantham, trafiły na rynki finansowe, wywindowały ceny aktywów i podsyciły spekulacyjne ekscesy. These easy money policies, Grantham argues, found their way into financial markets, driving up asset prices and fueling speculative excesses. Decyzja Fed o utrzymaniu stóp procentowych bliskich zeru przez dłuższy czas dodatkowo pogłębiła problem. The Fed's decision to keep interest rates near zero for an extended period further exacerbated the issue. Niskie stopy procentowe obniżają koszty pożyczek, zachęcając osoby fizyczne i przedsiębiorstwa do zaciągania większej ilości długów. Low interest rates reduce the cost of borrowing, encouraging individuals and businesses to take on more debt. To z kolei może prowadzić do wzrostu popytu na aktywa, windując ceny jeszcze wyżej. This, in turn, can lead to increased demand for assets, driving prices even higher. Grantham uważa, że ten przedłużający się okres niskich stóp procentowych stworzył niebezpieczne uzależnienie od taniego pieniądza, co utrudnia Fed normalizację stóp procentowych bez powodowania znacznego bólu gospodarczego. Grantham believes that this prolonged period of low interest rates has created a dangerous addiction to cheap money, making it difficult for the Fed to normalize rates without causing significant economic pain. Działania Fed, choć podyktowane dobrymi intencjami, doprowadziły do idealnego sztormu dla superbańki, ostrzega Grantham. The Fed's actions, though well-intentioned, have led to a perfect storm for a super bubble, warns Grantham. Jego polityka napędzała inflację cen aktywów, zachęcała do nadmiernego podejmowania ryzyka i sprawiła, że gospodarka stała się coraz bardziej zależna od taniego kredytu. Its policies have driven asset price inflation, encouraged excessive risk-taking, and made the economy increasingly dependent on cheap credit. Teraz, gdy Fed próbuje odwrócić tę politykę, stoi przed trudnym zadaniem spuszczenia powietrza z bańki bez wywoływania katastrofalnego kryzysu finansowego. Now, as the Fed attempts to reverse this policy, it faces the daunting task of deflating the bubble without triggering a catastrophic financial crisis. The challenge is immense, and the stakes are incredibly high.